Piosenka o Mateuszu Mati. On jest taki pros. On jest gigachad w Fortnite. W piłce nożnej też on jest dobry. Bardzo dużo osób w mojej klasie go lubi. On nagrywa FIFA na swoim kanale i subskrybujcie ma jego kanał. No i bo on jest taki fajny, bo on jest g- Gordem Diamonds i Netherite. Ha, a i on lubi śpiewać, ha, ha, jakiś się Bambik. Bo to jest jego ulubiona piosenka. I dlatego się żegna z wami. Bye, bye.